Siema. Dzisiaj będzie coś innego. Dzisiaj zrobimy sobie pickemik. Możecie się nim sugerować, ale jednocześnie nie musicie. Moim skromnym zdaniem Falcons i zespół Heroic wejdzie do fazy następnej z wynikiem 3-0. Z turnieju odpadnie Nemiga i odpadnie Lynn Vision z wynikiem 0-3. Następnymi drużynami są, na pewno wyjdzie sobie OG, wyjdzie sobie Furia, wyjdzie sobie 3D Max, FaZe, B8 i zespół Virtus Pro. Ale jestem też skłonny dać albo MAT, albo Tyloo. Ale zostawię tak. Dzisiaj jest coś takiego. Dziękuję za uwagę. Widzimy się na live, który prawdopodobnie dzisiaj wystartuje. Siemano!